Witam Was w kolejnym odcinku. Teraz będą śmieszne fakty oraz historie z mojego życia. <laughs> Jeżeli posłuchacie moich śmiesznych faktów oraz historii, no to bardzo się cieszę. Teraz mogę wam opowiedzieć pewne fakty i historie będące śmiesznymi. Dobra, zaczynamy. Słuchajcie, jak ja byłem na podwórku, gdy była Oliwka, to jak bawiliśmy się w piłkę, no to Oliwia nie umiała kopnąć tej piłki, a piłka poleciała w tą stronę, a on nie umiała jej kopnąć. Ja się z tego śmiałem, wszyscy się z tego śmiali, że nawet nie zdaję sobie sprawy, <laughs> dlaczego nie dokopała tej piłki. Ale naprawdę tak się działo. <laughs> Dlaczego nie kopała tej piłki? <laughs> Już ochłaniam. No, nawet my jak kopaliśmy wysoko też tę piłkę, to też nie umiała jej dokopać. Też nie umiała jej dokopać wysoko, a ja też pęknąłem śmiechem. Naprawdę tak się działo. <laughs> Tak historia. Nie no, tak się działo, że ja pamiętam to. Że nie dokopała tej piłki? <laughs> Naprawdę. Tak się działo. Że nie dokopała tej piłki. A potem <laughs> się śmieliśmy. A potem się śmieliśmy. <laughs> Druga historia jest taka, że jak bawiliśmy się na przykład w butelkę, no to Oliwka się mnie zapytała, czy znam Kingę Voice, a ja mówię, no znam ze znajomości, <laughs> a ja pęknąłem śmiechem, że od razu, moi drodzy, od razu <laughs> ja się śmiałem, że znam Kingę Voice ze znajomości, i zbliżyliśmy się do siebie w znajomość. <laughs> Ale naprawdę tak się działo, moi drodzy. Jak ja byłem jeszcze na dworze, gdzie była Oliwka. <laughs> Dobra. Kochani, teraz śmieszny fakt. Śmieszny fakt. Jak ja grałem z Oliwką na playu, chodziło mi o taką rywalizację, to ona częściej przegrywała. I ja wygrywałem. Ja pęknąłem śmiechem, ona też pęknęła śmiechem, że jakby, gdy my się rywalizowaliśmy, to ona nie umiała wygrać tego. Ale naprawdę tak się działo. <laughs> Ale naprawdę tak się działo. Dobra, już. Ale naprawdę tak się działo, moi drodzy, że jak ja i Oliwka graliśmy w playa, no to ona nie umiała wygrywać. To wtedy nie umiała wtedy ze mną wygrać, a ja byłem w tym mistrzem w tą grę. Na te osoby, no właśnie. My pęknęli śmiechem, a ona nie umiała w to grać. Kochani, kolejna śmieszna historia to była w szkole. Była w szkole. Jak ja siedziałem z moimi koleżankami, z Kingą, z Wiktorią i z Darią, no to śmieszne jest to, że one opowiadały śmieszne kawały. Ja też <laughs> musiałem opowiadać śmieszne kawały, suchary. No to my wszyscy pęknęli śmiechem, że ja nawet opowiedziałem własny suchar. <laughs> Ale naprawdę, my pęknęliśmy śmiechem przez te suchary oczywiście moje. One też się z tego śmiały. <laughs> Teraz śmieszny fakt. Fakt o Ewelince. O Ewelince śmieszny fakt. Wiecie dlaczego? Bo ona wszystko powtarza co ja. A wiecie, co jest takiego śmiesznego? <laughs> Że ona powtarza co ja, a sama nie umie na ten krok wyjść. Krok uczenia się, a potem się mnie pyta, które zadania były. To było śmieszne, ale nie aż tak śmieszne. Śmieszne było to, że wszystko powtórzyła co ja. Nawet się do mnie przytuliła. Nie wiem jakim cudem, ale przytuliła się do mnie. No i ja musiałem ją jakoś uspokoić, a ona się do mnie przytuliła i mi całowała, mi się...
<laughs> Naprawdę było śmieszne. Teraz kolejny fakt. Z piątej klasy. Z piątej klasy jest fakt. Kolejny fakt jest z piątej klasy. Jak Ewelinka i mój najlepszy kumpel Łukasz byli parą, ja byłem zszokowany, nie? A oni <laughs> powtarzają przedszkolu o żłobku. A ja pęknąłem śmiechem, że nie mogę. Oni opowiadali o tym przedszkolu i żłobku. A ja pęknąłem śmiechem. I wiecie, co było jeszcze śmieszne? Że oni poszli do tego przedszkola i <laughs> widzieli panią wicedyrektor, która chciała ich wyrzucić. Ale naprawdę było śmieszne. Z piątej klasy śmieszny fakt. A teraz kolejna śmieszna historia. Taka, że jak gadałem z siódmą C, to też to była śmieszna historia w sumie. To jak gadałem z siódmą C, no to słuchajcie, na boisku. Jak ja gadałem z siódmą C, to pokazałem im różne filmiki czy posty, a oni pęknęli śmiechem. Ja tak samo pęknąłem śmiechem. Się ześmiałem się. Jak oglądaliśmy te filmiki z Facebooka. No i to my pęknęli śmiechem i wtedy się zaśmialiśmy i oglądaliśmy te filmy z Facebooka, takie dziwne. Na przykład Coffin Dance, Astronomia, to też bardzo śmieszne memy <laughs> z Facebooka. No to słuchajcie. Pokazałem dziewczynom i chłopakom z 7C taki śmieszny filmik z Face'a, a oni pęknęli śmiechem. O, te dziewczyny pęknęły śmiechem. Ja też, ja byłem tego zszokowany. Czemu takie coś? <laughs> Dlaczego takie coś oglądaliśmy w sumie?
Moi drodzy, mój ostatni fakt to był taki, że jak mój bratanek Kubuś zaczął się do mnie przytulać, ale to było słodkie. A wiecie, co jest najlepsze? Jak on się wygłupia, no to jak ja go gonię, to <laughs> on ucieka jak szalony. Jak ja uciekam przed nim, to jest na odwrót, że on ucieka, to ja go gonię. Jak ja uciekam, to on mnie goni. I <laughs> bawiliśmy się w więzieniu, a on zaczął mnie gonić i wtedy <laughs> no, i poszedłem do więzienia. Niby więzienia. Ale wczoraj to była sensacja. Jak ja oglądałem Biedronkę i Czarnego Kota z tą zombusiarą, to wszyscy oni buzi, buzi, buzi. A on musiał to powtórzyć, buzi, buzi, dał mi buziaka i <laughs> ja musiałem uciekać. Dobra, moi koni, z mojej strony to już wszystko. Jak chcecie więcej takich śmiesznych czy Q&A, to zapraszam. No to cześć, powodzenia!